Siemaneczko widzowie, witam was. No w tym odcinku, o którym mówiłem. Po prostu dłuższy odcinek z Bedwarsów na te czterdzieści subskrypcji. I tyle. I na wstępie chciałbym was zaprosić do subskrypcji tego kanału. Po więcej takich filmików. Mm. I na sześćdziesiąt subskrypcji będzie po prostu kolejny dłuższy odcinek. trzydzieści sekund do startu. A teraz jakoś mi nie laguje, tak fajnie, o. O, o. pięć sekund. Uda mi się tu wyskoczyć? Nie, nie uda, dobra. O nie. A już mi się zaczęły lagi. Ale dobra, jakoś dam radę. Dobra. Odbuduję łóżko już na starcie. Okej. I na razie to tak nie chce mi się wychodzić z tej bazy. Jedynie diaksy, na, na diaksy pójdę. Czekaj, nikt do mnie nie idzie? Nie, dobra, jest luz. Dobra, tylko sobie kupię zbrojkę. O. Zrobię tak. O, dobra. Nie no, hobby już się do mnie musi budować na serio. O Jezus, jeszcze źle postawiłem, no. Super. Dobra. Jakoś to dam. Jakoś to tam zrobię. Może go zabiję, może nie. Chłopie. Idź mi stąd. A kysz! Nie no. Jak ja nie lubię takich typu graczy. Aha, chyba ci się, chłopie, nie uda, wiesz?
Mówiłem. Ten tutaj do mnie nie idzie, nie idzie, dobra. Za szybko skoczył tamten hop. Jezus. Po co on się do góry buduje, czy nie? No nie. A kysz. Nie chcę spaść tymi T N T. No! Ale dobra, też go zabiłem. O. Malutkie lagi są, ale to tylko malutkie. Więc jak na razie, no to luz. Dobra. Zabiłem. T N T leci. Opie. Dobra. No nie. Ale mi zacina. Co ty robisz? Co? Dobra. Dobra. Nie. O, dobra, spadł. Ale na razie Speed Bridge'a nie chcę. Albo trochę. No trochę, dobra. U. Ile diaksów? Czwóreczka, no dobra. Pójdę w prota i piecyk. Dobra, protection i piecyk.
Jak teraz źle postawił, to by było trochę słabo. Ale jak na razie jest gites. Ale nas mało zostało, o ja. Co jest? Bez tak, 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 tak. Może tak, tak i tak i tak i... Czy to jest już, już cała? E, chyba ta. No, dobra, idę po diaksy. Trzy. Mm, poczekać czy nie poczekać? No dobra, poczekam. Wow, wow. No dalej, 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 dalej. O, jest. Nie wiem, no. Dobra, kupię piecyk już. No czemu by nie? Będę robił ciągle tylko dwie warstwy. Okej. Wow, ale mnie zlagowało. Serio? Tylko dwa klocki mi brakły. O ja. O. Ale dużo tego. No okej, wszędzie już jest. Jak na razie nikt do mnie nie idzie, więc jest dobrze. Nie idzie? Nie idzie.
Ile? Pięć, o! Dobra, czekać nie. Oni się tu ciągle wyjaśniają, a ja na luzaku. Zaraz pewnie wygram sobie tę gierkę. Dobra. Protection i pułapka. Hmm. Nie wiem, po co ja te rzeczy kupuję, ale na wszelki wypadek warto kupić. Ech. Albo wiem, co teraz będę robił. To może być trochę dziwne, ale robię mur z drewna. E. Okej. Wow. Dobra. Luz. Ale tego z tego generatora dużo tego leci strasznie. O nie. O, zniszczę mu łóżko czerwonemu. Nie, dobra, na razie sobie tyle zrobię. Idę na diaksiki. I teraz może sharpness. Ile? Sześć. O! Koks. Dobra, no, sharpa sobie kupię. To on tu nie idzie? Czy idzie? Nie. Aha, bo jeszcze... Oho! Mm. Jeszcze jest tamten. Biały. Chociaż go nie ma na ręce, a ma łóżko. Ech. Boż. Nie no, chłopie, na serio musisz do mnie iść? O, jeszcze ma potkę na sobie. Ty, bo ja łóżka nie chcę stracić.
Idź mi. <laughs> Muszę dużo fireballi sobie teraz kupować i zrobić obsydian. Więc... Ile? Trzy. Jeszcze jeden. No dobra, poczekam. On nie ma w ogóle żadnego prota. Ani sharpnessa, jak tam widziałem. O, dobra. Będzie fajnie. A ja mam... Ochrona dwu... Jezus. Ale ja jestem nubkiem. T N T? Nie ma go tutaj? Nie ma. A no lipa, bo z czteroma diaksami spadłem. To straszna lipa. Teraz są tylko dwa. Ja sobie tu muszę to... O, teraz jest lepiej. No ja ciągle myślę, że ktoś tu do mnie idzie przez tego villagera. Nie idzie? Nie. Dobra. Okej. Okay. Może... Diaksowe. A czemu by nie? Dobra. Czy będą dwa diaksy kolejne? Mam nadzieję, że... O, trzy nawet. Dobra. Fajnie. O, siedem. Dobra, emeraldy już dropią. Hopie, no weź mi stąd idź. Czekaj, muszę ten generator szybko zebrać. Kurczę, jak on nie spadł. Dobra, kolejny fireball, szybko.
Spadł? Co? Nie, nie, ja nie chcę umierać. Jeszcze mam za mało. A na lagach to ja się klepać nie mogę. A, spadaj mi. Wow, ale nie cofło. Ej, nie no. Ty! Wow, ale mam lagi. Dobra, ile tu mam? Cztery, jeszcze jeden. Szybko. Dobra. On się teraz pewnie nie spodziewał obsydianu u mnie. Ok. Okej. Jest fajnie. Fajnu. No chopie, musisz już do mnie iść. Nie musisz. Wow. Dobra, on nie żyje już. Więc fajnu. Sześć. Okej. Dobra, poczekam od nas, od, nad tym kolejnym. I tam w skrzynce miałem jeszcze chyba z dwa, czy ile? Nie wiem. Uwaga. Jeden. E, kupiłem nie to. Ja nie mogę. Ale o, o, okropność. Mogę powiedzieć. Pff, spadł. S. Ten pomysł będzie trochę szalony, ale będę zrobił obsa na powierzchni.
Dlaczego on ciągle spada? Co jest? Nie wiem. Okej. Już kolejny opsik. O nie. Sus. Pewnie teraz od tamtego gościa będzie do mnie szedł. Pewno. No. Nara. Nie ma podejścia do mnie. trzynaście. O, ależ to piętnaście. Dobra. To już wygląda dosyć potężnie. Fireballa sobie kupię. Na wszelki wypadek. Kurde, idź mi stąd. Nie no. Chłopie, naprawdę musisz teraz? Nie. Jest! Dobra, zrzuciłem go. Fajno. Fajnie. O, szesnaście emsów już tam mam. Koks.
Dobra, ja muszę więcej tych fireballi sobie kupić. Chłop ciągle do mnie tu idzie. Nie idzie tu do mnie? Nie idzie. Okej. Okej. Dobra, wykonałem to. Teraz robię tak. Oj, po co ja mleko kupiłem? Nie wiem. Dobra. Robię tak. Nie. Chłopie, idź. Nie, dobra, ja odkładam te perełki. Kurczę, jak tu nie mam? Oj, jest tutaj. Dobra. Ucieka. Heh. Dobra. Nie, no nie trafiłem. Kurczę. Pff, jak ten mój golem na niego idzie. Śmiesznie. Dobra, poszedł. Nie ma chopa. Fajnie. Ja idę już na niego chyba, bo denerwuje mnie trochę. Dużo T N T. Krewki.
Kupię sobie nawet jeszcze kilka perełek. O Boże, wszystkie M C zużyłem. Nie, dobra. Kupię sobie trochę y, tego. I tak, tak. Okej. I'm ready. Mogę już na niego zejść. Ty, bo on... Nie, go tu nie ma chyba. Czy jest? Bo jeśli jest, to strasznie słabo. O nie! Jest tutaj. Gdzie jest jego team? Okej, tam. Nie gadaj. Tun, tun. Wow, dobra. Nie, nie! Wygrana. Dobra. A więc to by było na tyle w tym odcinku. Do widzenia, cześć i elo.